Dzień dobry Państwu, zapraszam na piątkowe wydanie programu Prosto z parkietu. Ja nazywam się Piotr Zając, a w naszym wirtualnym studiu jest Emil Łobodziński, doradca inwestycyjny Biura Maklerskiego PKO BP. Witaj, Emilu.
Dzień dobry.
Na początek takie pytanie na rozgrzewkę. Powiedz mi, czy ty przecierałeś oczy ze zdumienia w poniedziałek, jak zobaczyłeś, że kontrakty na majowe dostawy ropy naftowej są wyceniane poniżej zera?
No, zdecydowanie było to coś absolutnie niecodziennego. I tutaj no, to oczywiście jakby było zaskoczeniem, na pewno dużym. Zresztą tutaj też warto wspomnieć, że no, część inwestorów, którzy grają na rynku ropy, no to z tego tytułu też poniosła duże straty. Zresztą taki jeden z głównych jakby domów maklerskich amerykańskich no podał taką informację, że dość spore straty zaliczył właśnie z tego tytułu. Więc oczywiście sytuacja, która zaskoczyła generalnie, myślę, większość inwestorów. Z drugiej strony, no, trzeba sobie powiedzieć, że to, że sytuacja na rynku ropy jest trudna, no to było wiadomo już od przecież ostatnich kilku tygodni, dlatego że popyt na ropę bardzo mocno spadł, no, poprzez zamrożenie gospodarek ten popyt bardzo mocno spadł, natomiast podaż nie jest w stanie w tak krótkim czasie się do tego dostosować i nawet te cięcia, które zostały uzgodnione w ramach OPEC+, no to one też nie pokrywają w całości spadku popytu, więc ta presja na cenę ropy, ona cały czas jest.
No tam śmiano się na Twitterze, że niektórzy inwestorzy kapnęli się w końcu, że to, o czym handlują, ma fizyczne pokrycie w rzeczywistości, bo tak naprawdę oni się bali, że będą musieli tę ropę kupić. Więc takie żarty żartami, ale jednak no, ten strach był potężny. Ale chciałbym cię zapytać o to, bo okazuje się, że ten wstrząs na rynku ropy naftowej był jak na razie jedynym czynnikiem, który w tej trwającej od połowy marca fali wzrostowej na rynkach akcji spowodował jakieś takie większe tąpnięcie. Bo czy WIG20, czy S&P 500, czy DAXy zareagowały kilkuprocentowym spadkiem. Poza tym rynki akcji idą do przodu jak walec. Nawet wczoraj bardzo kiepskie PMI-e, zwłaszcza te usługowe ze wszystkich gospodarek europejskich. Po południu dostaliśmy znowu dane z amerykańskiego rynku pracy, kolejnych ponad 4 miliony bezrobotnych w ciągu tygodnia. W ciągu 5 tygodni to już jest powyżej 26 milionów ludzi bez pracy w Stanach Zjednoczonych. Tymczasem rynki idą w górę. Powiedz mi, jakie jest twoje zdanie, jakie jest wyjaśnienie twoje tego odklejenia giełdy od rzeczywistości?
No to tu myślę warto zwrócić uwagę na kilka elementów. Po pierwsze mieliśmy tak, w marcu mieliśmy bardzo mocny spadek i ten spadek został w zasadzie zatrzymany w momencie, kiedy do gry weszły banki centralne, w szczególności amerykański bank centralny.
I w ogóle to jest czynnik, na który absolutnie trzeba zwrócić uwagę, że w tym kryzysie zarówno banki centralne, jak i rządy zareagowały bardzo zdecydowanie i bardzo szybko. To jest coś, co no, dość istotnie odróżnia to, co teraz się dzieje, od tego, co było chociażby w roku 2008. To jest jakby pierwsza rzecz. Czyli rynki odbiły przede wszystkim na fali właśnie stymulacji monetarnej i pakietów fiskalnych. W momencie, kiedy to no, w pewien sposób zostało już, mówiąc kolokwialnie, ograne, przynajmniej w jakiejś części, no to z kolei zaczęły napływać takie dane lepsze z punktu widzenia epidemiologicznego, tak? Czyli mieliśmy, zwłaszcza w Europie, tak, spowolnienie przyrostu chorych, zapowiedzi, że gospodarki będą powoli odmrażane. No to też jest czynnik, który oczywiście pozytywnie wpływa, zwłaszcza na nastroje inwestorów. No i tak też oczywiście mieliśmy za tym dość solidne odbicie. Oczywiście w zależności od indeksu ono jest różne, ale generalnie na pewno no faktycznie też bardzo, bardzo mocne i wyraźne. To, że do tej pory rynek nie chciał spadać, no mnie osobiście aż tak nie dziwi, bo biorąc pod uwagę dynamikę spadku, ona była tak duża, że no tutaj należało oczekiwać też dość dynamicznego odbicia. A tak naprawdę kluczowe pytanie to jest tak naprawdę, co się będzie z rynkiem w najbliższych miesiącach.
Masz na to jakiś pomysł? Powiedz mi, bo tak zajawiałem ten program, że spróbujemy poszukać czynnika, który może ten rynek nieco schłodzić. To powiedz mi, czy ty uważasz, że taki czynnik się znajdzie i go schłodzi, czy myślisz, że ten walec już jest nie do zatrzymania i nie będziemy mieć kolejnej fali, zdaje się C, czyli tej fali rozczarowującej, tylko będziemy mieć fałkę i odbicie, powrót do hossy?
Okej. Znaczy tak, ja nie jestem technikiem, jeśli chodzi o falę ABC, to ja się nie będę specjalnie tutaj oczywiście wypowiadał. Natomiast powiem tak, w odbicie typu V nie do końca chce mi się wierzyć, bo gdyby tak miało być, no to oznaczałoby, że co, że teraz rynek powinien rosnąć i w zasadzie niedługo bylibyśmy w pobliżu poziomów, które były widziane na początku roku. No a w międzyczasie, jeśli chodzi o gospodarkę i o perspektywy, zmieniło się bardzo dużo. W związku z czym wydaje mi się być to no jednak trochę mało prawdopodobne. Wariant zdecydowanie bardziej prawdopodobny jest taki, że będziemy w tej chwili poruszać się w jakimś trendzie bocznym, w zależności od napływających informacji, w zależności od tego, jak się sytuacja będzie rozwijała, no, którą to sytuację trzeba patrzeć tak naprawdę z trzech punktów widzenia, tak? Czyli punkt pierwszy to jest oczywiście taki, na który, no, czy jakby my wszyscy nie do końca się na tym oczywiście znamy i jesteśmy w stanie przewidzieć, czyli epidemiologiczny. No a dwa kolejne to są oczywiście dane makroekonomiczne oraz przede wszystkim dane ze spółek.
A powiedz mi, nie zdziwiła cię trochę dzisiejsza reakcja poranna rynków, bo okazało się, że ta firma Gilead, czy nie wiem jak się to wypowiada do końca, natomiast okazało się, że jednak testy leku na koronawirusa nie do końca przebiegają tak pomyślnie, jak początkowo zakładano. I rynki zareagowały tylko chwilowo takim spadkiem. Tam WIG20 rano tracił 1%, ale w tym momencie mamy godzinę parę minut po 12. O połowę ten spadek zredukował. Podobne rzeczy dzieją się na innych rynkach, czyli nawet taka informacja nie jest w stanie jakoś wywołać dużego wstrząsu. Więc powiedz mi, co może być kluczowe, bo mówiłeś o danych makro, o danych ze spółek, o danych dotyczących samego koronawirusa i epidemii. To myślisz, że co z nich będzie takie naprawdę kluczowe, na co powinniśmy zwracać uwagę i co powinno faktycznie tymi rynkami ruszać? Czyli czego się w ogóle teraz trzymać, analizując rynek?
Znaczy, myślę, że na pewno ważnymi informacjami będą te, które będą płynąć ze strony takiej epidemiologicznej, tak? Czyli po pierwsze to, jak będzie przebiegało odmrażanie gospodarek, czy będą one w pełni odmrożone, czy tylko powiedzmy w większości. Głównym tutaj zagrożeniem, jakie może być, to jest zagrożenie przyjścia jakby powtórnej fali zachorowań, gdzie wtedy no, jakby byłaby konieczność ewentualnie czy chociaż częściowego zamrożenia gospodarek. No i to jest na pewno gdzieś duże zagrożenie, którego wykluczyć absolutnie nie możemy. Oczywiście kwestia opracowania szczepionki, no to jest niestety raczej chyba termin co najmniej paromiesięczny. A kwestia ta, o której wspomniałeś, czyli samego tego leku, to ja się trochę nie dziwię, że ta reakcja dzisiaj jest stonowana, dlatego że jeżeli się wczytać w to, co zostało opublikowane, to tak naprawdę te dane dotyczące tego leku na ten moment, które gdzieś tam publicznie zostały udostępnione, one są niejednoznaczne, bo to, co pokazywała ta firma w badaniach amerykańskich, to dotyczyło podawania tego leku na wczesnym etapie choroby i tu te skutki były pozytywne. To, co ta informacja, która teraz wypłynęła, ona dotyczyła podawania tego leku w zdecydowanie późniejszej fazie choroby. No i tutaj te skutki były już nie tak dobre. Więc myślę, że rynek trochę po przetrawieniu tych informacji stwierdził, że po prostu chyba trzeba poczekać po prostu na kolejne wyniki już takich szerszych badań.
Emil, zakładając, że ten twój scenariusz będzie się sprawdzał, czyli jednak takiego rynkowego marazmu i trendu bocznego, bo nie ma mowy, żeby w takim otoczeniu i takich perspektywach rynek wrócił do hossy, to pomówmy teraz trochę o tym, jak grać na takim rynku. Bo w krótkim terminie, co zresztą widać po obrotach, po wahaniach i po danych z biur maklerskich, no weszło na rynek sporo spekulantów, sporo takich gorących pieniędzy, które grają i łapią okazję, bo tych okazji nie brakuje. Ale powiedz mi, co z takim inwestowaniem, czyli w dłuższym terminie, w średnim, i w długim. Jak ty byś do tego rynku w takim momencie podchodził? Bo nie ma co ukrywać, dla inwestorów, którzy szykują się na szerszy horyzont czasowy, trend boczny jest w zasadzie takimi najgorszymi warunkami. Jak byś podszedł do rynku?
Powiem tak, wydaje mi się, że okej, jeżeli ktoś miał oczywiście na tyle mocnych nerwów, żeby w marcu wchodzić na rynek w okolicy dołka, no to oczywiście gratuluję. I z punktu widzenia, wydaje mi się, inwestora takiego długotrwałego, czyli który ma horyzont, powiedzmy, nie wiem, no co najmniej załóżmy dwuletni, to wydaje mi się, że nawet teraz jest bardzo dobra okazja, żeby sobie wyłuskać spółki, którymi się jakby interesujemy, które uważamy za fajne i które przede wszystkim po pierwsze przetrwają ten kryzys i po drugie mogą z tego kryzysu wyjść wzmocnione. I to jest jakby jedna rzecz. No, jeżeli ktoś jest spekulantem, no to jakby zgadzam się, że trend boczny to pewnie nie jest najlepsze otoczenie, ale no nie ukrywam, że ja zdecydowanie do spekulantów nie należę i raczej nastawiam się na taki termin właśnie średnio i długoterminowy i z tego punktu widzenia wydaje mi się, że teraz cały czas jest dobry moment do tego, żeby zastanawiać się, które spółki warto mieć w portfelu. Natomiast chciałem podkreślić, że niezależnie od tego, czy na rynku będzie teraz trend boczny, czy nie wiem, wrócą jakieś może niewielkie spadki, czy niewielkie wzrosty będziemy widzieć, to kluczowym moim zdaniem będzie odpowiedni dobór spółek. Tak? Czyli nie tylko patrzenie na to, jak zachowuje się w ogóle indeks jako grupa spółek szeroka, tylko patrzenie na konkretne sektory i na konkretne spółki. I tutaj no, w zasadzie aż prosi się o to, żeby powiedzieć, że okej, z jednej strony mówi się, że mamy kryzys, że mamy problem i spółki mają problem, ale proszę pamiętać, że w całej tej grupie spółek no przecież są takie, które na tym absolutnie zyskują. I to widać zarówno po tym, co te spółki publikują, jak i również po zachowaniu kursów tych spółek.
No właśnie, bo wspominałeś o tym wyłuskiwaniu spółek. To stawiałbyś na te, które już teraz pokazują, które po prostu korzystają na pandemii? Czyli na przykład gaming, czyli na przykład takie spółki jak CDA, jak amerykański Netflix, czyli ci, którzy korzystają bezpośrednio na tym, że po prostu siedzimy w domach i korzystamy z internetowej rozrywki? Tak między innymi.
No, w pierwszej kolejności myślę, że tak. W pierwszej kolejności tak naprawdę to należałoby się zastanowić, kto na tym kryzysie może skorzystać najbardziej, tak? Czyli jakie będą takie, powiedzmy, średnio długoterminowe skutki tego, co się dzieje i kto na to może skorzystać. No i tutaj tak trochę dość naturalnie niestety jawią się właśnie spółki czy szeroko pojęte technologiczne, oczywiście z podziałem na różne jakby nisze, oczywiście spółki gry komputerowe jak najbardziej tutaj też do tego segmentu należą. No i to akurat widać, tak? No jeżeli popatrzymy chociażby na zachowanie indeksu WIG Games, no to ten indeks oczywiście w marcu, tak jak cały rynek, spadł, natomiast na dzień dzisiejszy on notuje nowe rekordy. Więc widać, że pomimo tego, że mamy trudną sytuację makro, są spółki, które ewidentnie na tym korzystają. Jeżeli popatrzymy sobie na rynek amerykański, no to też niektóre spółki technologiczne w ostatnim czasie zanotowały nowe rekordy. No to też jakby znaczy, że są takie, które po prostu na tym korzystają. I wydaje mi się, że jeżeli ktoś jest inwestorem długoterminowym, no to to, co powinien zrobić, to właśnie zastanowić się, jakie będą skutki, które branże na tym mogą zyskać i wtedy w takiej branży szukać spółek. To jest jedno podejście. Drugie podejście jest takie, żeby spróbować sobie odpowiedzieć na pytanie, które spółki w tej chwili na tyle mocno spadły, że może jednak warto je kupić nawet w takim horyzoncie trochę krótszym. No i tutaj oczywiście to już pozostawiam inwestorem, ja o konkretnych spółkach nie mogę mówić. Natomiast no na pewno są takie, które spadły dość mocno, a które ten kryzys przetrwają. Przy czym oczywiście no, pytanie, kiedy one odbiją, to jest pytanie otwarte, no bo to zależy od tego, co się będzie działo w gospodarce.
A powiedz mi trochę w drugą stronę, masz jakieś przemyślenia dotyczące tego, które sektory mogą z tego kryzysu wyjść nie obronną ręką, ale powiedzmy tą ręką w nocniku, mówiąc w cudzysłowie? Bo na przykład ostatnio jak wyszły dane o sprzedaży detalicznej, no to okazuje się, że tam w marcu w Polsce najmniejszy był popyt na dobra typu motocykle, samochody, no i przede wszystkim odzież, obuwie i tak dalej. Masz jakieś przemyślenia co do sektorów, które wyjdą z tego najgorzej?
No, mam, oczywiście mam. To paradoksalnie jeszcze tylko może skończę, czy dopowiem do poprzedniej myśli, czyli jeżeli sobie popatrzymy na to, które sektory na tym całym kryzysie mogą zyskać, no to jest to segment jakby technologiczny, jest to segment telekomunikacyjny na pewno, bo tutaj operatorzy telekomunikacyjni jak najbardziej też na tym zyskują. No plus oczywiście to nie jest zaskoczenie, tak, czyli firmy handlujące czy żywnością, czy lekami jak najbardziej też. Też myślę, że warto patrzeć na spółki technologiczne, dlatego że ten kryzys, wydaje mi się, pokazuje to, że coś, z czym mieliśmy do czynienia do tej pory, czyli cyfryzacja naszego życia, tylko i wyłącznie przyspieszy. Tak? No, wydaje mi się, że to, co w tej chwili obserwujemy, to tylko spowoduje przyspieszenie cyfryzacji, czyli te spółki, które na tym właśnie procesie mogą korzystać, no to mogą wyjść z tego kryzysu zdecydowanie obronną ręką. Natomiast wracając do pytania, kto na tym straci, przynajmniej krótkoterminowo, no powiem tak, faktycznie spółki zajmujące się sprzedażą detaliczną takich rzeczy, które no nie są nam niezbędne do życia w tym momencie, faktycznie mają problem. I oczywiście ten problem wynika po pierwsze z tego, że no nie wiem, mamy chociażby zamknięte gospodarki czy zamknięte sklepy, ale wynika też przede wszystkim tego, że konsument w tym momencie no jest w zdecydowanie innej sytuacji niż jeszcze na początku roku. W tej chwili jest tak, że część firm pracowników zwalnia, część firm obniża wynagrodzenia, ta niepewność dotycząca pracy zdecydowanie wzrosła, w związku z czym w takim otoczeniu no, jest naturalne, że konsument dwa razy się zastanowi, zanim kupi coś, co może mu niekoniecznie jest potrzebne do takiego codziennego po prostu funkcjonowania. No i pod tym względem wydaje mi się, że wszystkie te firmy, które są nastawione na konsumenta, zwłaszcza w tych rzeczach takich właśnie nie z gatunku dóbr podstawowych, no to faktycznie mogą mieć w najbliższych miesiącach no niestety pod górkę. I drugi segment, który też niestety na tym kryzysie w tej chwili traci, to jest segment bankowy. Przy czym tu oczywiście to wynika z dość prostej rzeczy, czyli po pierwsze mamy obniżki stóp procentowych, które wpływają na to, że banki mają niższe przychody odsetkowe. No a druga rzecz to rosnące koszty ryzyka. Tak? No bo w takim otoczeniu znowu, kiedy firmy jakby wstrzymują działalność, no to wiadomo, że te koszty związane z ryzykiem kredytów, czy korporacyjnych, czy też indywidualnych po prostu rosną, w związku z czym no to wpływa oczywiście na wyniki banków.
Okej, a już kończąc rozmowę, ale jeszcze kontynuując wątek strategii inwestycyjnej, wyjdźmy sobie trochę poza rynek akcji i powiedz mi, czy ty widzisz teraz gdzieś szansę na dywersyfikację takiego portfela. Cały czas już mówię o takim szerszym horyzoncie czasowym, o jakieś inne klasy aktywów. Bardzo dobrze sobie mimo wszystko radzi złoto, bo ono tam na początku miało problem, kiedy chyba banki inwestycyjne i duzi inwestorzy mieli problem z płynnością. Natomiast ono cały czas utrzymuje się w trendzie wzrostowym. Wczoraj u Darka Wieczorka była pani dyrektor z Mennicy Polskiej, mówiła, że złoto rozchodzi się jak świeże bułeczki. No ale są też inne bezpieczne przystanie, jak chociażby dolar, który no, pokazuje, że jak ludzie się keszują, to keszują się jednak w walucie amerykańskiej i mimo tego ogromnego bezrobocia kapitał płynie do dolara. Powiedz mi, czy ty stawiałbyś na bezpieczne przystanie? Jeżeli tak, to ewentualne które? I jakie jeszcze inne aktywa twoim zdaniem są warte, by dołączyć je do takiego zdywersyfikowanego portfela na szerszy horyzont czasowy?
Okej, no ja powiem tak, jak mamy sobie taki modelowy portfel inwestora, to uważam, że w takim portfelu absolutnie w jakiejś części powinny się znajdować różne aktywa, nie oczywiście tylko akcje i te różne aktywa to między innymi jak najbardziej może być złoto, jak najbardziej powinny być waluty obce. Przy czym no, pytanie, czy teraz akurat koniecznie, jeżeli ktoś tych aktywów w ogóle nie ma, czy teraz koniecznie w te aktywa wchodzić, no to już pewnie nie jest takie oczywiste, bo tą fazę największego krachu, no w zasadzie chyba mamy za sobą. Tak? No to, co się działo w marcu, to śmiało można nazwać krachem. Więc oczywiście teraz pewnie z większą dozą ostrożności, natomiast no, jeżeli myślimy znowu o horyzoncie wieloletnim, no to jeżeli ktoś dzisiaj nie ma w ogóle ani złota, ani walut obcych, to absolutnie oczywiście pewnie stopniowo, tylko warunek stopniowo powinien sobie jakąś taką pozycję budować. No zwracam uwagę, że po tym, co się działo w marcu i nawet teraz w kwietniu, no dolar jest bardzo silny. Tak? I oczywiście no, trzeba byłoby sobie zadać pytanie, jaka jest szansa, że ten dolar będzie tak samo silny, czy jeszcze silniejszy nie wiem, za rok, za dwa, czy za trzy. W krótkim terminie wydaje mi się, że jak najbardziej dalej tak może być. Cały czas na rynku mamy dużą niepewność, która właśnie takie inwestycje bezpieczne typu dolar, czy chociażby obligacje skarbowe, bo to jest kolejna grupa, która jak popatrzymy na zachowanie, no to obligacje skarbowe zachowują się bardzo dobrze i ci, którzy je mieli, czy nawet jak popatrzymy na wyniki funduszy obligacji skarbowych, no to tutaj faktycznie to jest dobry trop. Przy tej okazji ja jeszcze bym chciał powiedzieć o obligacjach korporacyjnych, bo to jest temat, o którym oczywiście mniej się mówi, ale to, co działo się w marcu, spowodowało, że nie tylko na naszym krajowym, ale no powiedzmy tutaj odnosząc się do naszego krajowego rynku, pojawiły się, no powiedziałbym, fantastyczne okazje na rynku obligacji korporacyjnych poszczególnych spółek, dlatego że z powodów no, też między innymi płynnościowych kursy niektórych obligacji bardzo mocno spadły, gdzie tak naprawdę sytuacja emitenta wcale się nie zmieniła. W związku z czym no tutaj też, jeżeli ktoś w obligacjach czuje się w miarę dobrze, to na pewno zachęcam do tego, żeby ten rynek śledzić, bo właśnie w takich okresach można znaleźć bardzo dobre okazje.
To tutaj stawiamy kropkę. Emil, bardzo Ci dziękuję za rozmowę i rady. Życzę sporo zdrowia i mam nadzieję do zobaczenia niebawem w kolejnym odcinku prosto z parkietu. A Państwa zapraszam już teraz na kolejne wydanie naszego programu.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Dziękujemy. Państwa zapraszam na kolejne wydanie programu już w poniedziałek o 12:00. Do zobaczenia.